Witajcie, witajcie, kryptomaniacy. E, ciekawostka, bo wzięliśmy udział w sprzedaży na Raydium i na ByBit, e, żeby dostać Genopets. Oczywiście na Raydium nie dostaliśmy, bo tam było ciężko się dostać, bo było dużo ludzi, ale na ByBit dostaliśmy, co prawda niedużą sumę, ale po prostu wrzucili nam na portfel, nie musieliśmy za to płacić, co jest, co jest bardzo ciekawe, czyli po prostu trzymasz sobie te tokeny BitDAO na giełdzie ByBit i rejestrujesz się na te launchpady i zawsze coś dostajesz i dostajesz za darmo, nie, nie pobierają żadnych opłat za to. No to jest rewelacja. Także postanowiliśmy więcej wrzucić do tych, do tych tokenów BitDAO na tym Bybicie, podtrzymać więcej. No bo nawet taka mała alokacja, jaką dostaliśmy, piętnaście tokenów za darmo, piętnaście tokenów tego Genopets, no to takie jeden token teraz jest piętnaście dolarów, to to jest prawie dwie stówki. dwieście dolców tylko za to, że klikasz rejestruj i trzymasz sobie te tokeny na giełdzie ByBit. Ciekawa sprawa. No a drugą taką ciekawą sprawą, co znaleźliśmy, a to już jest ryzykowne, tylko dla ryzykantów. Snowbank. Zobaczcie sobie. To jest taka kopia Olympusa. O Olympusie mówiliśmy wcześniej. Kopia Olympusa DAO. Tyle, że to jest zrobione na, yy, na Avalanche. I teraz ten Snowbank płaci sześćset czterdzieści cztery tysiące procent zwrotów, jeżeli sobie zas-, o jest, sześćset czterdzieści sześć nawet. Jeżeli zastejkujecie sobie. Już jest zamknięte tutaj sto pięćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Więc no my naszego O M A trochę uszczuplimy i wrzucimy tu, zobaczymy, co się działo. Oczywiście nie sprawdzaliśmy tego protokołu. Nic o nim nie wiemy, dlatego wrzucamy tutaj małą sumę. Chcecie wrzucić większą sumę, to zobaczcie, co to jest. Wygląda na identyczną kopię Olympus DAO. No ale jest na pewno większe ryzyko, bo nie wiemy, czy tu są jakieś takie same koneksje jak w Olympusie. To samo widzę, widzę logo używają trzy kropka trzy. To jest właśnie takie logo z Olympusa DAO. No, no ale na Avalanche, czyli trzeba ustawić sobie MetaMaska na Avalanche. E, trzeba kupić go tylko na Trader Joe jest w tym momencie. No ale ludzie wrzucają, sto sześćdziesiąt milionów ludzi już tu jest. To było milion, to było milion procentów jeszcze nie tak dawno. Także to będzie spadać. A do ilu spadnie? Nie wiadomo, ale mała sumka, czemu nie? Mamy wyprzedaż, więc może akurat coś tam z tego wyjdzie. Ale uważajcie i sprawdzajcie. Pozdrawiam.